Cześć, z tej strony Piotr Habaj, rowerzysta na fali. Tematem przewodnim jest kaseta Garbaruka, którą ostatnio testowałem. Chciałem wyrazić swoje opinie. Czym się sugerowałem? Oczywiście chciałem kasetę trochę pod kolor. Jest tutaj trochę... Co to za kolor? Bourbon, tak? Niech będzie bourbon. Yy... W zestawie była kaseta jedenaście czterdzieści dwa, to jest taki standard do jedenastorzędowych napędów Shimano G R X obecnie. Chciałem wymienić na trochę większą, no jednak kuszą mnie trochę większe tak podjazdy. Na jedenaście czterdzieści sześć jednak mogę te dwadzieścia procent podjechać nachylenia. Co za tym idzie? Kupując kasetę, dużą kasetę, niezależnie czy to jest Garbaruk, Shimano, SRAM, yy, musimy wymienić albo przerzutkę, albo wózek. To jest dedykowany wózek Garbaruka, który musiałem kupić. Trzeba pamiętać, że jak się kupuje wózek Garbaruka, nie dostajemy kółeczek. Kółeczka trzeba osobno zamówić. Czas oczekiwania kółeczek jest dość długi. Czekałem około miesiąca. No jakoś tak będzie. Trzeba o tym pamiętać, że chyba robią to od razu na zamówienie. Tak mi się wydaje. Kaseta jest bardzo lekka, trzysta gram waży. Shimano waży chyba bodajże z około sto gram jest cięższa, no ale też połowa ceny. Garbaruka kosztuje tysiąc złotych, X T K pięćset złotych. Inne stopniowanie jest. Nie mogę znaleźć opinii w internecie, jeśli chodzi o wytrzymałość kasety. Wszyscy sobie chwalili stopniowanie, że się super fajnie jeździ, ekstra i w ogóle te przerzutki chodzą. A, jeszcze jedno, trzeba pamiętać, że jak się ktoś się zdecyduje na kasetę Garbaruka, napęd jest głośniejszy, że napęd głośniej chodzi i to trzeba się liczyć. O tym też nie wiedziałem. Yy, co tu jeszcze powiedzieć? Koszt kasety Garbaruka tysiąc złotych. Ile mi wytrzymał? Aż się zdziwicie. Dwa łańcuchy. Niecałe trzy tysiące. Zmieniam łańcuch na podstawie miarki. Jeśli wchodzi mi o tyci tyci na zero siedem, czyli to jest już zero pięć tak naprawdę, wymieniam łańcuch i wsadzam nowy.
Łańcuchy mam, używam tych tańszych S L X-a. Testowałem X T, S L X, ale tyle samo kilometrów przejeżdżałem, więc dla mnie to jest bez sensu, jeśli chodzi o wytrzymałość. X T ma tą powłokę antykorozyjną, ale to wystarczy po prostu zadbać o łańcuch, ładnie wyczyścić, naoliwić i nie będzie rdzy. Nie mam z tym problemów, nigdy nie miałem. A jest trochę tańszy, ale to tak na marginesie. I z... przeszukałem internet. Wszerz wzdłuż nie mogłem znaleźć opinii, jeśli chodzi o wytrzymałość, a najlepiej przetestować na sobie. Kaseta nie jest wymienna, tak jak Shimano. Jak się zużyje jakaś koronka, to można ją wymienić. Jest zabudowana tak jak sramowskie kasety. Też trzeba o tym pamiętać. Zużyła mi się tutaj tak naprawdę jedna zębatka. Trzecia zębatka od dołu. Łańcuch to się ślizgał. Wszystko idealnie chodziło, oprócz jednej zębatki. Oczywiście kaseta nie jest wymienna, więc jak się jeździ na treningi, gdzie się mocno korbą wdusza, się te trochę watów jednak leci, to może być to niebezpieczne. I no i poza tym jest to wkurzające, jak łańcuch się ślizga na kasecie, tak umówmy się. Nie jest to zbyt przyjemna jazda. Więc kaseta poszła w cholerę. Zamówiłem sobie X T K, teraz mam X T K za pięćset złotych, inne stopniowanie, jest to potrzebna, jest twardsza noga, no ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Ja już tego na przykład nie czuję po, nie wiem, tygodniu się przyzwyczaiłem. Tutaj ta kadencja jednak jest trochę lżejsza, znaczy lepiej jeździło według mnie, jeśli chodzi o stopniowanie. Ale czy lepiej? Jak mam X T K, już o tym nie myślę po prostu. No jeżdżę takie stopniowanie jakie jest, przystosowałem już się do tego, głowa już inaczej pracuje. No co tutaj jeszcze powiedzieć, no mam blat Garbaruka, który już mam praktycznie dwa lata. Średnio przejeżdżam w sezonie tak około dziesięć tysięcy, jeszcze się nie zużyła, więc blacik jest super. Kaseta nie super. Bardzo się zawiodłem na kasecie. Kupując kasetę za tysiąc złotych myślałem, że wytrzymałość będzie tak jak na SRAM. Jak zabudowana kaseta, jednak że ta wytrzymałość będzie większa. Że przyjedzie więcej na pewno niż trzy tysiące. Bardzo się zawiodłem. Możliwe, że dostałem taki wadliwy produkt, ale czy ja wiem? Na tego nie wiem. Być może, a może nie.
Jeśli ktoś miał kasetę Garbaruka, testował ją, chętnie poczytam opinię. Jaka jest wasza opinia? Moja jest taka. Kupując za tysiąc złotych. No sami powiedzcie. Do zobaczenia.